Moja mini elektrownia metodą gospodarczą, część trzecia. Jak widzicie, to jest obecne zużycie prądu u mnie. 17 listopada był ostatni odcinek z serii związanej z moją mikroelektrownią przydomową metodą gospodarczą i od tamtego czasu troszkę się rzeczy zmieniło i to jest chyba fajny, fajny moment, żeby właśnie podsumować tamten okres i zacząć nowy. Tym bardziej, że elektrownia rozpoczęła już takie wiosenno, nazwijmy to letnie generowanie prądu i już są jakieś pierwsze wnioski po okresie zimowym. Także co? Będziemy się tym zajmować. To może po kolei, co się zmieniło od listopada. Z takich pierwszych, najważniejszych spraw to fakt, że z tych dwóch dużych paneli fotowoltaicznych w tej chwili jest tylko jeden. Drugi jest odłączony, a to dlatego, że no niefortunnie po prostu oparłem je sobie o ścianę budynku i wszystko było fajnie, ale jak przyszła wichura, to jeden z nich pierdyknął akurat tak nieszczęśliwie prosto na kamień i się posypała, że tak powiem, w drobny mak szyba. On jest sprawny, ale jeszcze bardziej, nazwijmy to, niepełnosprawny niż był niepełnosprawny. Więc stwierdziłem, że to wielkość tego panelu nie jest adekwatna do mocy, jaką wytwarza, więc go nie podłączyłem. Jeżeli ktoś by chciał go, oddam go za darmo. Także tyle. Z kolejnych spraw była lekka reorganizacja całego tego panelu przetwórczego, nazwijmy to tak. W związku z tym, że miałem lekkie przeorganizowanie piwniczki, w którym się on znajduje. W tej chwili prezentuje on się w taki sposób, jak widzicie tutaj na załączonym obrazku. Tak po małym przemeblowaniu wygląda w tej chwili panel przetwórczy, jak ja go sobie nazwałem. Jak widzicie, jest tu jeszcze rozbebłane nieco, bo to jest wszystko na takim etapie rozwojowym. Tutaj, jak widzicie, postaram się, żebyście widzieli, o, wytwarza w tej chwili prąd ze słoneczka. Panel zachodni jeszcze nie jest na tyle doświetlony, żeby wytwarzać. No w tej chwili troszkę zaszło słońce za chmurki. No tu świeci, świeci. No w tej chwili 4 waty zużywa. No cóż, są takie, a nie inne opcje. Tak. Tu w tej chwili znajduje się system rozdzielczy. Pierwsze to jest włączenie wytwarzania prądu z wiatru. Tu jest ten główny duży panel, to jest panel zachodni, a tu jest odłączenie akumulatora. Więc zawsze mogę, że tak powiem, któryś z tych elementów wyłączyć, zostawiając sam akumulator, no albo jak już jest wszystko wyłączone, to jeszcze jak wyłączę akumulator, to w tym momencie całkowicie prądu nie ma. W tej chwili No tutaj <laughs> nie doceniłem opcji tych dużych stringów i one się po prostu zjarały, bo ten wyświetlacz tak jak na dole był u góry też. On jest zasilany do 30 V, tam się okazało, że się w pewnym momencie pojawiło 60 czy 70 i się zjarał. Także w tej chwili jest tutaj tylko analogowy odczyt prądu i dojdzie jeszcze cyfrowy wyświetlacz voltów, który jest w zakresie do 300 V, więc to będzie, myślę, wystarczające. Tutaj jest oczywiście mój monitoring, żebym miał podgląd. Tu jest pierwszy akumulator o pojemności 7,2 Ah i jeszcze od tego idzie tutaj kabelek do 100 Ah. Oba są żelowe, więc w sumie mam 107,2 Ah. I tutaj jest przetwornica firmy Volt, sinusoidalna z 12 V do 500 W z pikiem do 1000 W. Na razie tyle wystarcza. Jeżeli natomiast chodzi o sprawy wytwornicy wiatrowej, tudzież turbiny wiatrowej, czyli po prostu wiatraka, wrócił on na swoje miejsce tutaj na grządkę skalniaków, ponieważ został przymocowany do komina. Jednak okazało się, że no wiatrak jak to wiatrak, jest tam tarcie i takiej sprawy. W jednym miejscu jest coś chyba nie do końca wytłoczone i po prostu takie tu, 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 niosło po kominie w dół, co było na tyle nie do zniesienia, że stwierdziłem, że to jest granie warta świeczki. Wrócił na grządkę i działa całkiem spoko, może nie w pełni wydajny, ale jest jeszcze taki plan, żeby kupić taki stojak, nazwijmy to, czy tam statyw, żeby to umiejscowić bez robienia dziur na dachu drugiego garażu. Wtedy nawet jak będzie sobie tam tyk, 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 to tam nikt nie mieszka i nikomu to nie będzie przeszkadzać. No w każdym razie te drgania z komina były tak wzmocnione przez kanał kominowy, że po prostu zaczęło to być no niewyobrażalne, takie po prostu no jakby ktoś się szarpał z kominem, no mówiąc krótko. Dobra, <laughs> także tyle jeżeli chodzi o takie ogólne informacje. Może przejdziemy do analizy Excela. Ok, a jeżeli chodzi o analizę, to proponuję od takiej globalnej analizy. Dzisiaj jest 30 kwietnia i zobaczcie, że tutaj mamy no taki pik duży. Miesiąc temu był nieco mniejszy i tak naprawdę jak żeśmy skończyli analizę poprzedniego filmu, to byliśmy mniej więcej tutaj w części tego, bo to nie był ostatni dzień miesiąca. I teraz tak, to jest odzwierciedlenie tabelaryczne tutaj.
Czyli skończyliśmy w listopadzie. W listopadzie jako cały miesiąc, bo po zamknięciu było 26 dni zliczonych. Łącznie zostało wytworzonych 591 watogodzin na kwotę HH, no 44 grosze, dobra, to jest takie wyliczenia ogólne. Tak przy założeniu 1 kW 75 groszy. I teraz zobaczcie, w grudniu było tak naprawdę jeszcze mniej. To jest 18, ale to zaraz dojdę, dlaczego są takie liczby. W każdym razie zobaczcie, że tak naprawdę odbijać się zaczęło od stycznia, tak? Było 400, w lutym było 700, w marcu już było 2,7, w kwietniu 4,8, blisko 5, tak? I tutaj, tu poniżej, tak jak poprzednio, to jest dzień po dniu. Widzicie, tendencja jest wzrostowa, bo ta linia pokazuje tendencję wzrostową. Tu jest ostatni dzień, czyli dzisiejszy, on się jeszcze liczy. No i tak to się później przekłada, że coraz więcej, coraz więcej, tak? I teraz tak, to wszystko jest wyliczone z tych dzień po dniu. Jak widzicie, tutaj są zera, bo czasem przegapię i zapomnę spisać, ale następnego dnia uzupełniam informację o wytworzeniach watogodzin, amperogodzin, tak mniej więcej z grubsza. Wiadomo, że to nie jest co do milimetra, ale to też nie o to chodzi, tak? Tutaj informacja o pogodzie w styczniu, bo żeby nie było, tak, to jest 2020. Wcześniej było tutaj na drugiej zakładce. O, to pamiętacie z poprzedniego odcinka. Tutaj listopad i tutaj było, prawda, głównie wiatr działał, bo było wietrznie, tak naprawdę prawie, że się nic nie działo tutaj odnośnie słońca, było kupa chmur i tyle, tak? I widzicie, o, tutaj. No już później przestałem spisywać pogodę, bo stwierdziłem, że to nie ma nic do tego. W każdym razie nowy rok stwierdziłem, zacznę z nową kartą. I tutaj początkowo dawałem informację, że prawda, no 4 waty, no bo było pochmurnie. 13 było troszkę słońca, później wiatr był, ale było pochmurnie i stwierdziłem, że to tak naprawdę niewielki mi daje wyznacznik, tak ogólny, ale no w każdym razie wracając do analiz tutaj, no później tak jak mówiłem, zdarzało mi się 0, 0 to nie oznacza, że nic nie naliczyło, tylko po prostu danego dnia nie odczytałem, dopiero następnego dnia jest zsumowane 2 dni, więc prawdopodobnie zakładając no pół na pół to nie będzie, więc stwierdziłem, zostawiam 0 i przepisuję w następnym dniu, że tyle się naliczyło. Właśnie 0 to też oznacza fakt, że tego dnia liczyło. To nie jest, że 0 naliczyło, tylko że liczyło, ale po prostu nie zdążyłem tego odczytać. I następnego dnia, tudzież po dwóch dniach, tak jak tu widzicie, na przykład to jest raz, no widzicie, tutaj zostało wyzerowane, z 19 jest następnego jest 2. Tu się nic nie działo, tu się nic nie działo, to jest 25. Z czego to 25, to zobaczcie, że to jest 28,2 naliczonego minus 2,3, czyli minus 100. Czyli od momentu zresetowania tutaj po 19, raz, 2, 3, 4, łącznie naliczyło 28,2, ale że pierwszego dnia odczytałem już, no to odjąłem to, żeby była logiczna całość. No i mówię, później już jakoś tak nie patrzyłem na pogody, tylko po prostu spisywałem. I jak widzicie, tutaj w lutym zaczynają się robić już trzycyfrowe wartości, tak? Czyli 172, 161 przy słonecznych dniach. No to już znowu skleroza nie boli, tak. Tutaj w każdym razie odnotowane mam, że panele naprawione. Panele naprawione, ponieważ te panele tutaj miały to do siebie, że się potrafiły po wichurze wywalić. A tu je zestawiłem z powrotem. Oparłem obok budynku. Oparłem obok budynku, tak jak Wam pokażę później ten panel, który został ostatecznie uszkodzony, bo on został przy tym budynku. W każdym razie tutaj no, zostało naprawione. Liczyło, liczyło i to jest napisane jeb panela znowu, naprawa w soboty. No, czyli faktycznie znowu była wichura, znowu panel się wywalił i tutaj, że tak powiem, zostało naprawione, ale ten panel nie został później już podpięty, więc te wartości zaczęły troszkę mniejsze się pojawiać. Tu widzimy 1 kwietnia, też oczywiście zapomniałem odczytać, ale 122, o, tutaj było od momentu zerowania, 400. To jest cały czas na zasadzie jednego panelu, który rzekomo ma mieć 200, a w praktyce ma w okolicach maksymalnie 60 watów, watopików. Plus panel 10-watowy, watopikowo oczywiście. I rzekomy wiatrak, który ma 400, czyli gdyby zsumować wszystkie watopiki, to by było 60, liczmy ten większy, 60 plus 10 to jest 70, 70 i tamtego było około 100, no to jest 170 watów watopika maksymalnego, tak? Wiadomo, że tego się nie uzyska, ale mniej więcej przy takich proporcjach są takie uzyski w tej chwili. No jeżeli troszeczkę jeszcze dorzucę, no tu widzicie jest 2 dni tak naprawdę 402, tak? Tu było 217, było 700, ale za te 3 dni, tak? Tu jest 348, dzień wcześniej było, o widzicie, to jest minus B13, czyli 625 uzysku minus poprzedniego dnia 310 dało 315. O, na takiej zasadzie. I tak to jest tutaj liczone.
Jak widzicie tutaj po zgromadzeniu, to jest dzień po dniu. Według tej tabeli rysowane są takie uzyski. To niebieskie to są właśnie watogodziny, tak? Widzicie, są dni słoneczne, od razu widać. I są dni niesłoneczne, znaczy słoneczne, ale wietrzne też, tak? Bo tutaj jest suma i z wiatru, i ze słońca. Jak widzicie, zdarzają się takie piki, a to tylko dlatego, że kilka dni wcześniej jest zero. Gdyby to wszystko tutaj zbić, no widzicie, ostatecznie tendencja jest wzrostowa. I tak samo tutaj widzimy w zestawieniu miesięcznym od grudnia patrząc, styczeń, luty, marzec, kwiecień jest wzrostowa, co też daje informację, że jest więcej dni słonecznych i zarazem wietrznych, bo tak jak mówię wcześniej, to jest wszystko suma. To co, wracamy do dalszych prezentacji. No tu w tej chwili dalej się liczy. Idziemy. Tu się w tej chwili znajduje płyta przygotowana, na której będzie się znajdowała cała instalacja po przeniesieniu do garażu. W tej chwili kabelki tutaj przechodzą i idą do piwnicy. Jedyne co jest na zewnątrz, to tutaj przetwornica nie solarna, tylko wiatrowa. Czyli trzy fazy przerabiane na 12. Tak oto się prezentuje fotowoltaiczny panel po ugodzeniu go kamieniem, tudzież jak spadł mi. Tak, zobaczcie. No to jest miejsce uderzenia, praktycznie jak szyba w samochodzie. Jeżeli ktoś chce, oddam w dobre ręce za darmo. Tak się w tej chwili prezentuje panel zachodni. On ma 10 W. Zobaczcie, ile ma miejsca tu na ścianie. I tu właśnie będę chciał wykorzystać taki duży taki panel 80-watowy zrobić. Tutaj domowej roboty instalacja solarna na dachu. Sprawdza się wyśmienicie. A tu nasz wspomniany wcześniej wiatraczek. W tej chwili się nie rusza, bo nie ma wiatru, ale robi swoje w dni wietrzne. Potrafi nawet do 100 watów wytworzyć. No niby ma 400 maksymalnej, ale to chyba w sztormie, bo tutaj niestety takich nie ma. Widzicie, lekki powiew, już coś tam zaczyna się kręcić. O. Zobaczcie, druga dioda zaczyna świecić coraz jaśniej. Jeżeli się zacznie świecić ciągłym światłem, to jest moment, w którym zaczyna przetwarzać to i wytwarzać prąd. W tej chwili nie świeci. Dlaczego nie świeci?
Ano dlatego nie świeci, że wiatrak stoi. O, i to jest cała filozofia. No, a jeżeli chodzi o plany na przyszłość, to mam tutaj parę takich zapisków. Otóż będzie planowana przede wszystkim podmiana panelu zachodniego, jak ja to nazywam, czyli ten 10-watowy zostanie zamieniony na nieco większy. Mam tutaj na oku taki 80-watowy, znaczy 80 watopików, który będzie akurat fajnie się wpasowywał na tą ścianę, żeby nie wystawał i będzie wykorzystana powierzchnia. Mam nadzieję bardziej efektywnie niż w tej chwili. Kolejna sprawa to dodanie do panela głównego dodatkowych paneli, bądź wymianę na nieco inny zestaw, tego stringa, jak to się fachowo mówi. W tej chwili, no tak jak widzieliście, to jest tam w pikach nawet do 60 W max, ale tutaj chciałbym uzyskać te kilkaset, żeby to mimo wszystko miało jakiś sens. I co? I to już też mam na oku, tylko to wszystko, że tak powiem, jest kwestia czasu i, jak to mówią, środków finansowych. Jeżeli chodzi o sprawę takiej organizacji, to chcę przenieść z piwniczki do garażu. Już mam przygotowaną płytę OBS, na której będzie to wszystko montowane. I tam będzie się znajdować cała, nazwijmy to, logistyka przetwórstwa. Tak, z 12 V na 20, przepraszam, z 12 na 230. To tyle, jeżeli chodzi o obecną odsłonę. Oczywiście ona jest w dalszym stopniu rozwijana, więc to nie jest ostatni odcinek serii. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentowania pod filmikiem. Wiecie, gdzie mnie znaleźć, wszystkie są tutaj paski i tak dalej, są grupy, to tyle na tę chwilę i zajaranie, kamerowanie obie na Facebooku. Także co, będę się na razie z Wami żegnał. Do następnego razu. Pozdrawiam, cześć!